Dzień dobry, witam wszystkich na naszym kolejnym spotkaniu dyskusyjnego Klubu Książki Online. Naszym gościem dzisiaj jest pani Justyna Święcicka, psycholog, terapeutka, autorka książki, wielu właściwie książek, ale dzisiaj akurat będziemy rozmawiać o książkach psychologicznych, o, tematy, o, te, o tematyce psychologicznej. Witamy.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Pozwolę sobie dzisiaj poruszyć temat A D H D, ponieważ jedna z pani książek dotyczy właśnie tej tematyki. To jest książka Oswoić A D H D, przewodnik dla rodziców i nauczycieli dzieci nadpobudliwych psychoruchowo. Książka, którą wydała pani wspólnie, napisała pani wspólnie z panią Beatą Chrzanowską. Właściwie A D H D jest to mm, pewnego rodzaju, nie wiem, nazwę to dysfunkcją, nie wiem czy poprawnie,
Mhm, tak, bardzo dobrze.
tak, która kojarzy się z właściwie w większości ludziom z nadpobudliwością, ale de facto niewiele o, o tej dysfunkcji wiadomo. Czym właściwie jest A D H D konkretniej?
Kiedyś to się nazywało nad, nadpobudliwość psychoruchowa z deficytem uwagi. Taki był polski termin psychologiczny, naukowy, ale to zostało zmienione, aczkolwiek deficyt uwagi jest bardzo ważną częścią tej dysfunkcji. Osoby z A D H D zwykle mają bardzo rozproszoną uwagę, to znaczy rozpraszają się bodźcami zewnętrznymi, nie są w stanie się szybko koncentrować i lubią się skupiać tylko na rzeczach, które są dla nich przyjemne. Więc jeśli to jest dziecko, a lubi się uczyć matematyki, to będzie się uczyć matematyki, ale innych przedmiotów absolutnie, tak? I, i ten deficyt nie polega na braku możliwości skupiania się, bo to by był wynik jakiegoś wypadku, uszkodzenia mózgu, choroby, tylko to nie ma skupiania się na życzenie. Czyli mam słuchać pani, która do mnie teraz mówi, że jest to i to zadane, tak? Mam słuchać szefa, bo dotyczy też osób to dorosłych i nastoletnich, i młodych dorosłych i właściwie przez całe życie jest. Nie słucham, nie słucham. Wszyscy słuchają, a ja nie, ponieważ wydaje mi się to nieciekawe. W związku z tym moja uwaga, tak jak taki owad, krąży po całym pokoju i może o czymś myślę, a może wyglądam przez okno, ale zupełnie nie wiem, co się zdarzyło. I unika mi, umyka mi fragment wypowiedzi, umyka mi y, jakiś termin ważny, który musi być przestrzegany, bo jest klasówka, bo jest sprawdzian, bo jest komisja, tak? Nie słyszę tego.
Więc ta uwaga jest taka nieprzewidywalna i nie można nią sterować i na tym polega to zaburzenie. Oprócz tego do tego A D H D występują jeszcze takie różnego rodzaju procesy mentalne, umysłowe, ale też neurologiczne, które polegają na tym, że osoby te nie mają hamowania, czyli jeśli wpadną w jakąś reakcję, zaczną jakąś reakcję, to nie, bardzo rzadko potrafią zahamować. Nie są ludźmi gwałtownymi, chociaż bywają, niektórzy są agresywni, ale w, nie jest to większość. Nie potrafią zahamować swojej reakcji, czyli brak tych procesów hamowania jest też taki charakterystyczny. I teraz występują duże różnice. Myśmy nawet w tej książce wprowadziły takie nazwy jak brykający tygrysek albo dyziomarzyciel. To dotyczyło akurat dzieci. Czyli są to osoby, które albo odlatują w świat swoich myśli, fantazji i wyobraźni, albo nadmiernie ruszają się. I ten, to ruszanie dotyczy ruchów dużych, dużej motoryki, czyli skaczą, przewracają się, kiwają na krześle, poruszają rękoma, nogami, ale też małej, na przykład mogą tylko stukać albo mówić bez przerwy, robić miny. Także to tak bardzo skrótowo, tak? Ale, ale chociaż to wygląda bardzo ciężko i jak prowadziłam grupy dla rodziców, to rodzice przychodzili no, w stanie dużej nerwowości, już dochodzili do ściany, bo mieli większe dziecko, które samo nie odrabiało lekcji, nie wiedziało, co jest zadane, łamało zasady, łamało za-, normy, nie wiadomo było, co robić, tak? Większość z tych rodziców naprawdę no, była bardzo znękana, <laughs> tak można powiedzieć. I zawsze na początku tych spotkań okazywało się, że jest dużo pretensji, dużo różnych trudnych rzeczy, które się zdarzyły. Ale muszę powiedzieć, że ci ludzie z A D H D, dzieci, nastolatki, dorośli, z którymi ja pracuję i pracowałam i dlaczego napisałam tę książkę, to były świetne osoby i są. I jak tylko udało im się znaleźć pasję i taką pasję w dobrym kierunku, ta upartość, impulsywność i ta krążąca uwaga była przy tej pasji, czyli ktoś na etapie liceum, szkoły średniej, technikum, a później też dalej edukacji, osiągał bardzo dobre wyniki i realizował siebie.
A w jaki sposób właśnie pomaga się takim dzieciom? Czy one wszystkie wymagają terapii, czy może raczej to nauczyciele powinni wykazać trochę więcej uwagi w stosunku do takich dzieci i czy, czy są robione jakieś testy, czy, te, czy, jest, czy są jakieś badania, które mówią, że zdiagnozowane dzieci nieco łatwiej przechodzą przez życie, bo na pewno miała Pani też kontakt z dorosłymi osobami, u których były takie diagnozy, aczkolwiek kiedyś w przeszłości no, domyślam się, że takie badania były na dużo niższym poziomie i dużo mniejsza była wiedza na ten temat.
To jest bardzo w ogóle późne, tak? W związku z tym Wcześniej nie mówiło się o, właśnie o A D H D, wiedza była mniejsza, nie było też leków, no później w Stanach Zjednoczonych wyszło leczenie, um, więc siłą rzeczy takie osoby zawsze były, ale nie były rozpoznawane, tak? Natomiast jeśli jest pytanie, co wobec diagnozy warto mieć, ale nie żeby się usprawiedliwiać, tylko żeby zrozumieć, dlaczego tak, a nie inaczej. Także dla rodziców jest ważna i dla nauczycieli ta diagnoza, a czasami też dla, dla samego dziecka czy nastolatka ona jest bardzo ważna, tak? Tym bardziej, że teraz można poszukać informacji i jak się ma te naście lat, też sobie sprawdzić, jak ja funkcjonuję w różnych zakresach i czy są inni ludzie. Dla każdego z nas informacja, że inni ludzie, którzy mają podobnie, istnieją, jest jakimś wsparciem, tak? Natomiast jeśli się pracuje z tymi dziećmi, no to najpierw ta diagnoza zrobiona przez, dokonana przez psychiatrę, z pomocą psychologa, z pomocą opinii nauczycieli i rodzica, żeby zobaczyć, jak w różnych środowiskach, bo to A D H D musi wszędzie występować, dlatego to jest A D H D, a nie na przykład zaburzenia jakiegoś zachowania występujące w związku z rodziną, czy fobia społeczna, która się objawia, czy jakieś inne zaburzenia związane z relacjami społecznymi, które się objawiają w szkole, czy w innym miejscu. To musi wszędzie występować, to, to zaburzenie występuje wszędzie. No i w ostateczności, albo nawet nie w ostateczności, zostają nam leki, które dobrze podane gwarantują niegrzeczność, bo nie o to chodzi, że ktoś będzie bardzo grzeczny i spokojny, tylko że gwarantują możliwość skupiania się szybkiego i utrzymywania uwagi w sposób długotrwały. W związku z tym te dzieciaki zaczynają mieć wyniki szkolne, w ogóle wyniki, tak? No też można sobie wyobrazić, że jak ktoś jest skupiony, to słyszy też polecenia w inny sposób, więc może to się przenieść na większą chęć współpracy, ale przede wszystkim poprawia bardzo koncentrację.
Jest Pani też autorką książki, która właśnie opowiada o różnego rodzaju ćwiczeniach związanych z koncentracją. Trening koncentracji dla uczniów, taki jest tytuł. Ta książka może być pomocna dla nauczycieli właśnie czy wychowawców na świetlicach do pracy właśnie takiej z koncentracją uczniów.
Tak, tak, ja właśnie o tym myślałam, ponieważ na różnego rodzaju zajęciach propagowałam też techniki takie pedagogiczne, czy tam behawioralne, proste do jak, jak szukać tej koncentracji, co robić, tak, zabawowe bardzo często. I ta książka to raczej jest taka inspiracja, ale zdecydowanie Napisałam ją po to, żeby korzystać i żeby wprowadzać takie techniki i te dzieciaki wspierać. Poza tym to może być też dobra zabawa, tak? Najlepiej jak coś się robi w zabawie, a <laughs> i przy okazji, przy okazji to pomaga, więc trzeba wspierać tą koncentrację.
Pracowała Pani też z osobami, które miały różnego rodzaju problemy związane z spektrum, z szerokim spektrum autyzmu, z dziećmi również z zespołem Aspergera, a także z dziećmi szczególnie uzdolnionymi. Chciałam się zapytać, nad czym obecnie Pani pracuje, nad jakimi publikacjami, jak, w jakim temacie?
To właśnie, właśnie pracuję nad publikacją dotyczącą dzieci zdolnych i geniuszy. Na jakiś czas ją odłożyłam, ale teraz z, no, <laughs> jest dużo możliwości i mam więcej czasu po prostu, tak? Żeby opracować różne materiały. Prowadziłam też takie grupy dla dzieci, prowadzę zdolnych i geniuszy. To bardzo mnie interesuje. Interesują mnie również geniusze z, z przypadłościami, <laughs> czyli z kłopotami. Tak jak powiedziałam, część osób z A D H D ma bardzo wysoki iloraz i duże zdolności twórczego myślenia. E, więc temu się przyglądałam. E, I problemy ludzi z szybkim procesorem, też ze spektrum, bo takie osoby spotykam i takie dzieci, i takich dorosłych też, nastolatków, bardzo mnie zafascynowały. I dlatego, dlatego się zajęłam tym tematem. Szukam też takich praktycznych pomysłów na, na wspomaganie tych osób, ale też przyglądam się, jak wygląda w tej chwili wiedza na ten temat i jak wcześniej wyglądała. Odchodzę do takiego pomysłu, że wszyscy geniusze w jakimś sensie są dziwaczni, chyba że przyjmiemy, że oryginalność jest dziwaczna, a wszyscy lubimy to, co jest typowe, tak? Raczej myślę, że są nie, nietypowi często i, i na tym polega, na tym chyba polega to, że, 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 że potrafią być fascynujący i że coś o, osiągają, mimo, mimo często różnego rodzaju zaburzeń, które towarzyszą nie samej genialności, tylko po prostu się tak składa. Człowiek jest układanką, taką kostką Rubika, jak to się wszystko ułoży, te różne cechy, zdolności, ale także czasami zaburzenie. No to jest to w jakimś sensie troszkę unikalne, nieprzewidywalne. Także dlatego zainteresowałam się tą tematyką. Mam nadzieję, że dokończę. To z takich rzeczy psychologicznych to chyba jest mi w tej chwili najbliższa, najbliższa tematyka.
Rozumiem. Bardzo dziękuję za rozmowę, za ten temat obszerny, jak się okazało. Czekamy w takim razie z niecierpliwością na następną książkę. Życzę powodzenia w tym zakresie i bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem była pani Justyna Święcicka.
Dziękuję, do widzenia.